Już 13 sierpnia zapraszamy na drugą Bratiańską Noc Kabaretową. Mnóstwo śmiechu i dobrej zabawy gwarantują gwiazdy polskiej sceny kabaretowej.
Nazywam się Marcin Daniec i serdecznie zapraszam Państwa na mój występ 13 sierpnia. Najnowsze monologi, piękne, inteligentne piosenki. Naprawdę warto.
Cześć, z tej strony Wiesław Adamczyk z kabaretu Skeczów Męczących. Zapraszam, ja tam będę na pewno.
Zapraszam Państwa 13 sierpnia na drugą Bratiańską Noc Kabaretową, gdzie tym razem na scenę będę szalał ja, Krzysztof Daukszewicz, piszący listy do hrabiego. Dzięki Bogu hrabia się odezwał i znowu pyta. Nic więcej do powiedzenia, trzeba przyjść i zobaczyć.
Wystąpią także kabaret Dworski i Trzecia Strona Medalu. Te i wiele innych atrakcji, w tym, uwaga, losowanie nagrody dla publiczności. Już 13 sierpnia. Druga Bratiańska Noc Kabaretowa. Nie może Was tam zabraknąć.